Instrukcja obsługi lunety. Luneta z paralaksą na pierścieniu z przodu, zamontowana na montażu jednoczęściowym z kołkiem stopującym. I teraz tak po kolei, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Tu mamy okular, mamy obiektyw, zaczniemy sobie plus minus, tutaj to z przodu, czyli to pokrętełko służy do korekcji wzroku, czyli wada wzroku plus minus. Wyostrzamy do swojej wady. Kolejny element, ten pierścień służy do powiększania, czyli przybliżenie, oddalenie w skali. Na przykład tutaj mamy lunetę 4 razy 12 i od 4 do 12 możemy sobie powiększać. Przepraszam, tutaj mamy od 4 do 10, czyli powiększamy. Kolejne elementy są to wieże. Niektóre wieże są regulowane bezpośrednio, które trzeba odciągnąć do góry, tak jak tutaj, one się wtedy odblokowują i możemy wtedy zrobić klik. Jak jest zablokowana, nie powinna się kręcić. Jest to bardzo dobry patent. Tutaj, jeżeli chodzi o TT, po lewej stronie, jeżeli paralaksa się znajduje na pierścieniu, to po lewej stronie z reguły mamy podświetlanie z baterią. Tu jest bateria, kolor podświetlania, natężenie światła. Prawa strona jest to wieża, która służy do regulacji już zerowania lunety na tarczy. Jest opisana z reguły jako L i R, czyli left and right, czyli w prawo i w lewo. Czyli prawą wieżą regulujemy ustawienie lewo-prawo na tarczy. Czyli jak karabinek strzela za bardzo w lewo, kręcimy wieżą w prawo i na odwrót analogicznie. Kolejna wieża jest to wieża z oznaczeniem, górna wieża, która zawsze służy w każdej lunecie do ustawienia na tarczy, wyzerowania góra i dół, up and down z angielskiego. Jak jest za bardzo na dole, kręcimy do góry i analogicznie odwrotnie. Idąc dalej, pierścień paralaksy i tu najważniejsza informacja. Paralaksa jest to ostrzenie na danym dystansie ostrości obrazu i powiedzmy też widoczności krzyża. Musimy dobrze widzieć krzyż i dobrze widzieć cel, do którego mierzymy. Jest to z reguły określane w yardach. 15 yardów jest to około 13 metrów. Więc to jest zawsze plus minus, trzeba sobie przeliczyć. Ale generalnie ja się nie sugeruję tym i nie robię czegoś takiego, że jak stawiam tarczę na 30 metrach, to od razu ustawiam tutaj 30 yardów. Tylko patrzę przez optykę i kręcę paralaksą do momentu, kiedy dla mojego oka wyostrzy mi się najbardziej obraz.
Także to jest pierwsza i najważniejsza rzecz. Myślę, że zostało wszystko jasno wytłumaczone. Oczywiście lunetę trzeba założyć osiowo, można stosować poziomicę lub nie. Ja zakładam bez, trzymając w ręku karabin. Zakładam najpierw montaż, potem osadzam lunetę i jeżeli ja się składam powtarzalnie do karabinka, przytulam i trzymam go osiowo. Jeżeli dla mnie jest równo, dla mojego oka w osi, jeszcze patrzę po kątach, na przykład ściany jest idealnie, ja skręcam lunetę i tak zostawiam. Jeżeli będzie tam przekłamanie milimetr, dwa, to się naprawdę nic nie stanie, nie trzeba tego robić z poziomicą. I kolejna rzecz, luneta każda ma swoje centymetry od oka. Zobaczcie, nie widać nic, rozmywa się, podjadę i będzie moment, w którym zaczniemy widzieć po prostu krzyż w lunecie. Teraz się rozmywa. No akurat kamerą tego nie pokażę, ale bo jest ciężko to zrobić kamerą, ale generalnie chodzi o to, że jak zbliżamy oko, to jak zbliżymy za blisko, będziemy mieli rozmazany obraz. Za daleko też będzie rozmazany, będziemy widzieć. Więc każda luneta ma te 5-6 cm, musimy widzieć idealnie duże pole widzenia z krzyżem, nic ma się nie rozmywać. Wtedy wiemy, że tą lunetę na przykład ja sobie musiałem ustawić tutaj na równi praktycznie z tą krawędzią, bo ona jest bliska, bliska od oka, ona tam wymaga 3-4 cm. A na przykład Vortex już jest tutaj w tym miejscu, ponieważ jest daleki od oka, potrzebuje 7 cm. I tak to robimy. Także w skrócie jest to instrukcja obsługi lunety. Reszta oczywiście, że tak powiem, do opanowania. Wszystkiego Wam, że tak powiem, nie jestem w stanie pokazać i wyłożyć. Jest to taka najprostsza instrukcja, żebyście wiedzieli, jak zaraz kupicie karabinek, założycie optykę, od czego zacząć i czym regulować. Regulacja góra-dół, lewo-prawo, podświetlanie, ostrość obrazu na danym dystansie regulujemy do oka, powiększenie od do, czyli przybliżenie celu, powiększenie, plus, minus, korekcja wzroku. To w zasadzie tyle. Dzięki, pozdrawiam.